Hej, witajcie przyjaciele, ja jestem Andrusek i zapraszam was do kolejnego odcinka, gdzie gramy w grę pod tytułem Kona Brume i szukamy kolejnych śladów naszym detektywem. Jesteśmy teraz w wiosce Henryville, gdzie się będziemy rozglądać. Ogólnie to musimy znaleźć sprzęt do wspinaczki. Tutaj. Topór lodowy? Czyżbym musiał tędy iść? Zaraz. Tak mi się wydaje, ale jeszcze cofnę się kawałek. Na główną ulicę. A, tu jest tylko zablokowane, dobra, bo ja tak szukałem tylko źródła ciepła. A z tym Geigerem to trochę zrąbałem, bo mógłbym znaleźć resztę tych kryształów. Ale akurat nie będę skupiał się za bardzo w tej grze na platynie. Generalnie powinienem zrobić film na temat, dlaczego platyny czy trofki w grach są bez sensu. Ale to może być inny odcinek, dobra. Może też na innym kanale. Bo kiedyś ludzie grali, to nie było trofek ani takich innych rzeczy. Przemysł growy był zupełnie inny. Rozwijał się powoli, nie był taki mainstreamowy, ale już taki nachalny, jak te firmy właśnie Sony i inne to podciągnęły. Gdzieś tutaj. Są tu jakieś drzwiczki może? Może coś przegapiliśmy? Może z tej strony, ale nie sądzę. A, tutaj chyba. Nie? Nie, nie da rady?
No chwila, chwila. Ledwo zaczęliśmy w tym Henryville. No tu mamy otwarte drzwi. Przez dom nie przejdziemy. Może tędy bokiem. Też nie. Tu tędy nie wejdziemy. A, tędy, okej. O, zaraz będą te wilki, czy tam te inne potworki. Dobra, chodźmy to załatwić, jak już możemy. Czemu nie? No, już. Kurde. Dobra, będę musiał z toporka, bo inaczej... Gdzie jesteście? Dobra, skubane. O to chodziło. Bo wcześniej myślałem, że to ma związek z czymś innym, ale to jest jakiś magiczny kamień. Nie wiem, ile dokładnie ich jest, ale dobra. Możemy kontynuować. Bo to jest taka poboczna rzecz, nie trzeba jej wcale robić. O! Spoczywaj w pokoju, Halloween. No to ewakuacyjny rozkaz. Części.
Nie. Rozglądam się. Dobra, idziemy tędy. O, tu jest jeszcze jedna wieża. Obadajmy. Nie wiem, jak wam się podoba ta gra, ale mi tak. Ma swój klimat. O, trochę przydatnych rzeczy. Na pewno coś tu się przynajmniej dzieje w porównaniu do niektórych chodzonych symulatorów. Zbadajmy ten domek. Mamy Frankensteina i jakieś dynie. Czekaj, tu mi się zaświeciło. Nie sądzę, żebym musiał zrobić fotkę? Tu chyba muszę przejść. Dobra. Tutaj prosta sprawa. Generalnie trzeba znaleźć otwarte drzwi, jakieś przejście. Tędy? A to ponoć jeszcze nie jest ostatnia część serii. To na pewno będę ciekaw kolejnej, mi się wydaje. Okej, jesteśmy tu. Prawie u celu. Prawie u celu jesteśmy.
Tylko mam nadzieję, że nie będzie znajomego. Indygo. Nie, Wendigo. Pan Rogaty. Teraz mi się przypomniała ta miejscowość w Last of Usie, gdzie byli kanibale. No niestety nie będzie Last of Usa multiplayer. A na to jeszcze liczyłem, ale trójki też nie będzie. Firma chce się odciąć od Last of Usa, myślę, bo nowe IP robią, to jestem pewien. Tylko ciekaw jestem, jaka to będzie gra. Ponoć to ma być sci-fi, ale zobaczymy. O! Pan w kominiarce? A, ochrona. Jeśli upadek go nie zabił, pogoda. Zobaczmy, co ma w portfelu. Ma dużo kasy i tyle. Coś jeszcze? Pewnie fotkę trzeba mu zrobić. Dobra. No tutaj mamy... No właśnie, potrzebujemy do wspinania się, ale niestety. W tą stronę gdzieś musimy iść. Dobra, gdzie jest ten sprzęt? Może tutaj? No, sklep, magazyn. Magazyn. O, trochę marzniemy w sumie. Broszura.
To może być nawet prawdziwa albo oparta o prawdziwą, no nie wiem właśnie. Nie znam miejscowości tych, czy ta Henryville to jest fikcyjna, ale z pewnością sprawdzę. No Quebec jest prawdziwy. Kanada też. Musimy napalić w kominku. Dobra, tylko znajdźmy drewno. Mamy jakiegoś trolla. Tu można jakąś płytę włożyć. No nasz bohater się trochę... Nie wiem, po co ta kola. A, do odnowienia energii. Henryville w tym. Alkohol zwiększa ryzyko hipotermii. Okej, zabawki dla dzieci. Jest drewno.
In the warmth, Carl Faubert could feel his entire body relaxing.
Tak.
The chills gradually disappeared, his teeth stopped chattering, and he became very calm. If he let himself go, he would sleep for days.
Tak, też bym pewnie spał długo. Ale jesteśmy zrelaksowani. Nie gdeczemy zębami. No i o to chodziło. Lodowy toporek. Ice Axe. A w sumie mam latarkę. Fotkę mogę zrobić tego? Nie, chyba. Nie, dobra. To wszystko chyba. O, tu jeszcze możemy do góry wejść. Ale nie możemy otworzyć. Zamknięte. No świetnie. O, amunicja. Dobra. Najważniejszy sprzęt mamy. Idziemy dalej.
After much thought, the detective became convinced that this scientist, this Jules Demers, must hold the key. He had to get to the radio tower.
O, coś tam się dzieje. A, będziemy mogli wizję zobaczyć. Wygląda, jakby miał nogi człowieka. Wdrapujemy się. Okej, znowu będzie jakiś wilko albo coś tam. Dobra, gdzie jesteście panowie? Ten toporek jest lepszy. No, jeśli chodzi o strzelanie, to jest po prostu okej, nic więcej, ale nie przeszkadza mi to. Gdzie ten kamień?
No i się uspokoiło. Radioaktywności już nie ma. A my możemy kontynuować. Tylko jeden wilczek był, ale okej. Hop. Znowu? No dobra. Nie... O nie, nie gadaj, że ten. Wow, kurde. O proszę.
The sight of this animal was bone-chilling. Its shape seemed to be that of a moose. Its appearance, however, was nightmarish.
Wyglądało trochę koszmarnie, chociaż przyznam się, że mogliby lepiej graficznie zrobić te potworki, ale rozumiem, nie jest może to wielkie studio, nie ma dużego budżetu. Nie narzekam. Ten pan jednak potrzebował pistoletu albo strzelby, bo widać, jakbym toporkiem go nawalał, to chyba by więcej potrzebował ciosów, tak mi się wydaje. A może nie. Chyba wracamy do psów i z powrotem. Ta. To tylko taka droga. Halloween niedawno było. Dziękuję. Jeszcze szopa. Okej, dzięki, dzięki. Amunicja.
Okej. Aha, wróciliśmy z powrotem dookoła, zrobiliśmy kółko. Okej. Świetnie, to wracamy do psów i opuszczamy Henryville. Ej, pieski. Hał, hał, hał. Co jest, nie mogę wejść? No to i lecimy, pieski. Ciekawe, czy będę mógł ich użyć dalej, czy tylko z powrotem do mostu.
After much thought, the detective became convinced that this scientist, this Jules Demers, must hold the key. He had to get to the radio tower.
Musimy znaleźć naukowca, który prawdopodobnie będzie kluczem do tego wszystkiego. O! Wow, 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 stary!
It was agonizing. His wounds seemed to open a little bit more with each movement. They had to be bandaged.
Kurde. Pierwszy niedźwiedź, okej. Przejdźmy się jeszcze kawałeczek tutaj. Może jakiś spadochron będzie albo co? O właśnie, amunicja jakaś. Jedno jest pewne. W taką pogodę nigdy bym nie latał przez tak długi czas. Musiałbym mieć ze sobą jakieś super ciepłe ubranie.
Korporacja Hamiltona. Może tutaj się ogrzeje? Albo i nie. Ale coś weźmiemy. Rewolwer. Philip K. Dick, ok. Blade Runner. No świetnie. Tutaj będziemy mogli wejść? Może nie.
It was a checkpoint, and a pretty sophisticated one at that. Carl Faubert found it very hard to imagine any reason a copper mine would require such advanced security measures.
Im bogatszy jesteś, tym większa paranoja. Zobaczmy ten budynek. Spokojnie. Pozbieramy, co się da. Musimy się ogrzać, bo naprawdę nie jest super. O, jest drewienko, świetnie.
In the warmth, Carl Faubert could feel his entire body relaxing. The chills gradually disappeared, his teeth stopped chattering, and he became very calm. If he let himself go, he would sleep for
A, ulga z każdym kęsem, ale skoro już jesteśmy w nowej lokacji i Henryville w miarę szybko poszło, będziemy kontynuować w następnym odcinku. Ja wam wszystkim dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejny, jeśli macie ochotę. Tutaj był Andrusek i jak zwykle do pogrania. Cześć!